Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj prezentuję Państwu Nissana Juke'a pierwszej generacji z 2013 roku. Samochód w perfekcyjnym stanie technicznym oraz moim zdaniem wizualnym. Auto, tak jak mówiłem, wyprodukowane z 2013 roku, wyposażone w silnik benzynowy 1,6 litra, czyli najlepsza moim zdaniem dostępna jednostka, jeśli chodzi o ten model samochodu. Silnik, z którym nie ma żadnych problemów, silnik, który bez problemu możemy dołożyć do niego instalację gazową, żeby te podróżowanie tym samochodem było jeszcze bardziej ekonomiczne. Auto w przepięknym kolorze, który nazywa się Nightshade, czyli w dosłownym tego słowa tłumaczeniu nocny cień. Jest to kolor taki mocno granatowy, moim zdaniem aż wpadający w fiolet, bardziej fioletowy nawet bym powiedział. Niech Państwo zobaczą, jak ten samochód, jak ten egzemplarz się prezentuje. Pod niektórym kątem wygląda to jak typowa czerń, ale jest to właśnie, mówię, taki kolor. Kolor ma nazwę Nightshade, więc jeśli ktoś chce sobie zobaczyć dokładnie, to zapraszam. Samochód bezwypadkowy, na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier. Wszystkie szyby oryginalne z rocznika produkcji tego samochodu. Dodatkowo mamy alufelgi 18-calowe na oponie z 2022 roku, tak naprawdę na końcówce roku 2022, ponieważ 30 tydzień, 22 rok, opony w świetnym stanie. Do samochodu dorzucamy komplet kół zimowych, czyli felga stalowa i opony zimowe. Opony zimowe z 2021 roku, tak więc pełna kompletność tego samochodu, pełna bezwypadkowość. To tylko niektóre z atutów. Moim zdaniem wielkim atutem jest również ten kolor właśnie, który dodaje takiej fajnej ekstrawagancji, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu do tego samochodu. Nissan Juke to jest taki nietypowy crossover, auto, które ma całkowicie inne kształty, auto, które na pewno wyróżnia się na drogach. Prezentacja ma oczywiście na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Jest to samochód używany, który ma już swoje 11 lat pokonane. Przebieg tego egzemplarza to zaledwie 99 tysięcy kilometrów, oczywiście udokumentowany książką serwisową oraz niemieckimi badaniami technicznymi, czyli przeglądami tak zwanymi w Niemczech TÜV. Bardzo fajnie, ponieważ ten samochód właśnie ma jeszcze ważny TÜV za granicą, dokładnie w Niemczech, więc jest to również potwierdzenie bardzo dobrego stanu technicznego tego pojazdu. Jeśli chodzi o hamulce, z przodu jak i z tyłu, praktycznie nowe tarcze oraz klocki. Nic tutaj przy tym aucie nie trzeba robić. Zawieszeniowo również. Zawieszenie bez żadnych luzów. Jedyne co robiliśmy w zawieszeniu, to wymienialiśmy dwie końcówki drążków kierowniczych.
ponieważ miały już one swoje luzy. Oczywiście po tym zabiegu została prawidłowo ustawiona zbieżność w samochodzie i tak oto ten samochód właśnie trafia do sprzedaży. Oczywiście na lakierze znajdziemy jakieś niedoskonałości. Tutaj w tym miejscu jakieś, jak Państwo widzą, drobny ubytek lakieru. Tutaj jakaś bardzo drobna ryska. Są to takie rzeczy stricte wynikające z normalnego użytkowania samochodu. Bardzo miejski samochód, tak więc śmiem też twierdzić, że właśnie te rzeczy powstały w wyniku jakiegoś parkowania na ciasnych parkingach pod marketem czy w galerii handlowej. Wiadomo, że my bardzo dbamy o swój samochód, aczkolwiek niektórzy potrafią, jak to wszyscy mówią, drzwiami otworzyć całym impetem i niestety uszkodzić lakier na naszym ukochanym samochodzie. Tutaj z tej strony wszystko wygląda bardzo dobrze, niech Państwo sobie zobaczą. Z tyłu przyciemnione szyby, dwa kluczyki, pełna książka serwisowa, pełna dokumentacja przebiegu. Oczywiście również posiadamy pełną dokumentację fotograficzną samochodu, w jakim stanie on został sprowadzony, czyli w takim stanie, jak go Państwo widzą teraz. To wszystko po to, by klient u nas wiedział, co kupuje, jakim samochodem będzie się poruszał. Z przodu halogeny, oczywiście ta ekstrawagancja, czyli halogeny na samym dole, tutaj światła do jazdy oraz u góry światła postojowe oraz kierunkowskaz. Wersja wyposażenia moim zdaniem dosyć bogata, bardzo ładne 18-calowe alufelgi, lusterka w kolorze czarnym, co właśnie też ciężko zobaczyć, niech Państwo zobaczą. Tak jak mówiłem, ten kolor właśnie też z niektórych perspektyw wygląda jak czarny, ale jest to tak naprawdę bardzo ładny, taki granatowo-fioletowy kolor. Jeśli chodzi o wnętrze w tym samochodzie, wszystko jest na swoim miejscu, samochód jest w 100% kompletny, auto jest w 100% gotowe do jazdy. Półka bagażnika w dosyć nietypowym miejscu, ale dla Juke'a już jest to oklepane miejsce, czyli na klapie, na pokrywie bagażnika. Ma ona swoje mocowania, oczywiście w 30 sekund możemy ją zdemontować, ale po co, skoro jest i spełnia swoją funkcję. Bagażnik pod spodem ma jeszcze jedną wielką zaletę. Tutaj zobaczcie, jest bardzo dużo miejsca, mamy apteczkę, trójkąt. Nawet znalazły się tutaj kable rozruchowe. Dlaczego? Ponieważ ten samochód kupiliśmy, te kable rozruchowe tutaj były. Tak więc może akurat komuś kiedyś się to przyda. Nie mamy zamiaru takich rzeczy wyciągać. Tutaj wszystko w bardzo dobrym stanie. Tutaj jakoś delikatnie porysowany plastik. No nie oszukujmy się, auto ma swoje lata. Zapewne jakieś zakupy czy inne rzeczy w swoim bagażniku już przewoziło. Z tyłu bardzo fajna rzecz, mamy kamerę cofania, która oczywiście wyświetlana jest na ekranie centralnym, co Państwu również zaprezentuję. Jeśli chodzi o wnętrze, tutaj część pasażerska w idealnym stanie, cztery elektryczne szyby, bardzo ładne takie dodatki w grafitowym moim zdaniem kolorze. Tapicerka w ładnym wzorze, bardzo przyjemna, nigdzie nie zniszczona.
Z jednej, jak i z drugiej strony. Oczywiście mamy możliwość zablokowania drzwi, tak żeby dzieci na przykład podczas jazdy nam się nimi nie bawiły, więc przyciskamy wtedy tylko ten pstryczek w drugą stronę i już od środka nie da się otworzyć tych drzwi, tylko od zewnątrz, więc również jest to zabezpieczenie, gdy na przykład z tyłu podróżują z nami dzieciaki. Oczywiście na dwóch bocznych tylnych fotelach mamy mocowania Isofix, co Państwo teraz widzą. I teraz bardzo ładnie widać właśnie wzór tej tapicerki. O, dokładnie wszystko jest na swoim miejscu. W tym fotelu z tyłu mamy taką kieszonkę na jakieś drobne przedmioty. Jeśli chodzi o miejsce z przodu, moim zdaniem jest jego pod dostatkiem. Proszę zwrócić uwagę na tapicerki drzwi. Wszystko w idealnym stanie, nic tutaj nie odstaje, wszystko jest na swoim miejscu. Mamy tutaj oczywiście elektryczną szybę pasażera oraz w takim nietypowym miejscu również pasażer może zamknąć bądź otworzyć samochód z tej pozycji. Fotel w nienagannym stanie, nic mu nie brakuje. Zobaczcie, tutaj wszystko jest na swoim miejscu, nie mamy tutaj żadnych dziur czy przetarć. Tak więc to wnętrze naprawdę prezentuje się świetnie. Tutaj oczywiście schowek pasażera. Nie jest on jakichś wielkich rozmiarów, niech Państwo sobie zobaczą. Możemy tutaj w tym miejscu wyłączyć poduszkę powietrzną, jeśli na przykład z przodu podróżuje z nami dziecko. Mamy książkę serwisową, ale to, co mnie najbardziej interesuje i myślę Państwa też, to zagraniczny TÜV, czyli badanie techniczne, które oczywiście przeszło pozytywny efekt. Październik 2023 rok, przebieg samochodu 92 801 km. Następny przegląd, badanie techniczne dopiero, jak Państwo widzą, październik 2025 rok w Niemczech. Te badania techniczne są na 2 lata, dlatego też Niemcy bardzo mocno dbają o sprawy techniczne. Oczywiście nie wszyscy, nie mówmy, że wszystkie samochody z Niemiec są super fajne, które nie wymagają wkładu finansowego. Moi drodzy, my sprowadzamy samochody pewne, takich, których sami jesteśmy świadomi. Tutaj dla zainteresowanych jeszcze pokażę numer VIN. Myślę, że każdy zdążył sobie go zapisać bądź po prostu zastopować wideo, żeby w razie potrzeby go sprawdzić. Na środku miejsce na jakieś drobne przedmioty. Tutaj w niektórych wersjach były podgrzewane fotele, w tej wersji akurat tego nie mamy. Dwa miejsca na kubek z napojem, pięciobiegowa manualna skrzynia biegów. Tutaj wszędzie mamy te ładne grafitowe dodatki. Jeśli oczywiście potrzebujecie większej ilości informacji, jakichś zdjęć poszczególnych elementów, które chcielibyście sobie z bliska zobaczyć, zapraszamy do kontaktu. Ja jestem Mikołaj, z chęcią postaram się Wam pomóc. A teraz zmierzamy do miejsca, które chyba najbardziej interesuje przyszłego właściciela, czyli miejsce kierowcy. Tutaj, gdzie przyszły właściciel na pewno będzie spędzał największą ilość czasu. Do jego dyspozycji mamy 4 elektryczne szyby, centralny zamek, w tym przyciskiem blokujemy możliwość otwierania tylnych szyb. Fotel bardzo wygodny.
W żadnym stopniu mogę powiedzieć, że nie wysiedziany, wszystko jest na swoim miejscu, wygląda tak, jak być powinno. Dywaniki welurowe z napisem Juke, czyli z modelem tego samochodu. Ja sobie usiądę na miejscu kierowcy. Tak jak mówiłem, mamy dwa pełne kluczyki. Nasza firmowa smycz, strona na Otomoto, gdzie Państwo mogą sprawdzić naszą ofertę. Oczywiście również zapraszam na fanpage na Facebooku Mechanika Pojazdowa Handel, gdzie Państwo mogą zapoznać się z nowinkami, które wkrótce u nas będą. Włączymy sobie klimatyzację na dworze, proszę mi uwierzyć, chyba minimum 25 stopni, naprawdę pogoda dopisuje w ten majówkowy weekend. Moi drodzy, do dyspozycji kierowcy oczywiście elektryczne lusterka, regulacja wysokości świateł, kontrola trakcji. Z rzeczy jeszcze istotnych, skórzana kierownica w bardzo dobrym stanie, nigdzie nie zniszczona, taka pikowana tutaj po bokach. Te przyciski to nic innego jak sterowanie multimediami, przełączanie radia i tak dalej. Tutaj oczywiście głośniej, ciszej. Mamy zestaw głośno mówiący, oryginalnie łączymy się przez Bluetooth, możemy puszczać swoją ulubioną muzykę, jak i bezpiecznie rozmawiać przez telefon. Z prawej strony zaś przyciski to nic innego jak tempomat albo limiter, czyli ogranicznik. Kto z czego korzysta, do wyboru oczywiście dla Państwa. Klakson działa, wszystko działa. Przebieg samochodu 99 042 km. Na ekranie centralnym, tak jak Państwo widzą, mamy radio, mamy nawigację, która jest zaktualizowana do najnowszych map. W tym miejscu mamy kartę SD, którą po prostu się aktualizuje, bądź kupuje już gotowca, więc aktualizacja tej mapy nie jest jakąś rzeczą bardzo trudną. Włączamy sobie bieg wsteczny, od razu pokazuje nam się kamera cofania. Jak Państwo widzą, wszystko mamy, wszystkie menu mamy w języku polskim. Oczywiście ten ekran jest również dotykowy. Z tej strony ten cały panel to panel klimatyzacji automatycznej. Tak więc mamy rozdział nawiewów, mamy podgrzewaną tylną szybę, tak jak mówiłem, rozdział nawiewów, regulacja mocy nawiewu oraz oczywiście temperatury, ale ten ekran nie służy tylko po to. Mamy tutaj również taki przycisk jak Demode i proszę zwrócić uwagę, jak te przyciski szybko się zmienią w inne napisy. Dokładnie, moim zdaniem bajer. Demode to nic innego jak zmiana trybów jazdy. Mamy tryb Normal, Sport oraz Eco. Moim zdaniem nic praktycznie się nie zmienia podczas zmiany tych trybów. Może na trybie Sport troszeczkę lepiej auto reaguje na pedał gazu, na trybie Eco wiadomo, logicznie ta reakcja jest troszeczkę opóźniona, ale nie ma tutaj jakiejś bardzo kolosalnej różnicy. Ja szczególnie polecałbym jeździć na tym trybie normalnym. Oczywiście tutaj mamy całe drive setup, czyli ustawienia. Jeśli chcemy z tego wyjść, klikamy klimat i mamy tutaj ekran klimatyzacji. Radio posiada wejście CD, oczywiście Bluetooth. Mamy wejście AUX oraz wejście USB. W tym miejscu półka na drobne przedmioty. Szczególnie nie polecam tutaj wkładać jakichś drobnych monet, ponieważ podczas jazdy one po prostu się nam wysypią. Najlepiej moim zdaniem tutaj komponuje się portfel, wtedy nie lata na boki, ma swoje miejsce. W tym miejscu Tutaj dokładnie mamy wejście na zapalniczkę, zaślepka, tak więc śmiem twierdzić, że w tym samochodzie nie było palone, jak to na typowego handlarza przystało. Mogę to powiedzieć, że w aucie nie było palone. A tak już serio, mamy tutaj wejście zapalniczki. Na pewno ktoś z niego korzystał. Nie, raczej nie, do palenia po prostu papierosów. Skrzynia biegów manualna, pięciobiegowa, gałka również pokryta skórą. W środku moim zdaniem to by było na tyle. Moi drodzy, samochód w naprawdę świetnej kondycji, w bardzo przepięknym kolorze, na żywo prezentuje się to świetnie. 18-calowe felgi do tego samochodu pasują w sam raz. Oczywiście wiadomo, że wpływa to lekko na komfort. Auto jest od razu, zawieszenie tego samochodu jest od razu bardziej twarde, ale tak jak mówiłem, mamy drugi komplet kół stalowych już na feldze zimowej, na zimę taki setupik. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani tym samochodem, ja serdecznie zapraszam do kontaktu. Przypomnę jeszcze raz zalety tego samochodu. Wolnossąca benzyna 1,6 litra, przebieg 99 tysięcy kilometrów, samochód w 100% kompletny, w 100% gotowy do jazdy oraz w 100% bezwypadkowy. Posiada dwa kluczyki, pełną dokumentację przebiegu, oczywiście posiadamy pełną dokumentację fotograficzną tego samochodu, gdy został sprowadzony do Polski oraz zdjęcia z momentu transportu. Dwa komplety kół, auto po serwisie eksploatacyjnym, nowe filtry, oleje, samochód zarejestrowany, ubezpieczony z ważnym badaniem technicznym. Tak więc jak Państwo kupią ten samochód, zapominają Państwo tak naprawdę o serwisowaniu. Wsiadamy w to auto, od razu podróżujemy, auto bez żadnego wkładu finansowego. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!